Witam wszystkich. Dziś chciałem Wam pokazać, jakie mamy w sprzedaży osie do drift trajek, go-kartów, buggy i tym podobnych. Osie z grubości 30 mm, pełna w środku. Pełna w środku, długość jej to 1020 mm, czyli 1,2 cm. Do tej osi posiadamy w sprzedaży piasty kół, piasty zębatek, piasty tarcz hamulcowych, łożyska samonastawne. Takie piasty też posiadamy na oś 25. Zabezpieczenia do tych osi, kliny o długości 49 cm. Dodajemy do takiej osi, żeby sobie każdy dopasował. Wysyłane są w takich tubach. Tutaj widać, o. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, to oczywiście link będzie w opisie do aukcji, do wszystkich naszych aukcji, do sklepu internetowego i bezpośrednio link do tej osi z tym kompletem tutaj widocznym na nagraniu. Pozdrawiam.